Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym filmie informacyjnym. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o różnych rzeczach, które będą się działy na kanale, można powiedzieć, jutro. I zrobię takie, jakby można powiedzieć, promo czy coś takiego. Więc bądźcie uważni i oglądajcie ten film. Możecie zostawić go łap łapkę w górę. Możecie zasubskrybować kanał P K P i inne pociągi, czyli ten, jeżeli nie subskrybujecie. A ja już przechodzę do odcinka. Pierwszym tematem może zaczniemy od tego, od sprawy kluczowej na kanale. Jest nowa seria. Tak, jest nowa seria. Powiem wam, napisałem, czy mogę nagrać tą serię, bo to nie jestem autorem tej serii, tylko taki youtuber się nazywa Warszawski Transport Publiczny i do niego tam napisałem, czy mogę nagrać tą serię u ciebie na kanale i oczywiście zgodził się, więc pojawia się nowa seria, będę, znaczy nie wiem, czy jeszcze będę ją tak nagrywać, ale na pewno będzie i spróbuję jutro odcinek z niej nagrać. Będzie to seria z recenzji z transportu. Polega to na tym, że ym, czekajcie. A, że na przykład wsiadam do jakiegoś pojazdu, czy nie jestem w jakimś pojeździe i go tam oceniam. I chodzę sobie po pojeździe, pokazuję wam różne rzeczy, no i robię ocenę. Ocena mi się wydaje, że będzie taka, że będzie taka główna ocena, taka, mm, że będę tylko odejmować punkty, a też będzie taka, że mm, będzie dziesięć punktów, będzie miał pojazd i ten, i będzie można odjąć od niego punkty i ten, albo i będzie mieć też w drugiej skali zero punktów, jak i będzie można dodać ileś tam punktów i może ja to będę jakoś liczyć na jakiś główny punkt, zobaczymy, jak to jeszcze będzie, albo po prostu będą takie dwie skale i będziecie mogli sobie zobaczyć, jakich punktów jest więcej, czy ma bardziej ocenę pozy- pozytywną, czy negatywną, jeszcze zobaczycie. No i pierwszy odcinek chciałam zrobić z, z szynobusu, bo i, i chciałem wam powiedzieć o jutrzejszym filmie z wycieczce do Zamościa. Będą jutro filmy, z jakiego, bo będę jechać szynobusem, może na mój im, innym kanale, czyli jeszcze nawet o nim pewnie nie wiem, znaczy jakieś go napisałem, ale mogę teraz wam go zareklamować. To jest kanał chyba Ciekawe Miejsca Dużej Małej. Może tam coś nagram z Zamościa, zobaczymy jeszcze. Ym, albo nie nagram, albo coś nawet na P K P i na pociąg. O, mogę live'a zrobić, więc bądźcie czujni, to będzie gdzieś w godzinach może jedenasta, trzydzieści, dwunasta. Bądźcie czujni, bo szynobus chyba jest gdzieś jedenasta jedenasta trzydzieści może w Zamościu. Zobaczymy i chciałbym wam zareklamować kanał, który miałem już, właśnie te promo miałem zrobić. Y, tak, mój kolega, taki jeden, już robił film powitania i mm, jakiś stary film z TikToka wstawił na kanał z szynobusu, który jechał do Lublina w Krasnymstawie, co nagrał mm, i był też zarazem ze mną, nagrywał. No to właśnie założył teraz sobie nowy kanał. Nigdy tak nie interesował się pociągami, ale teraz zaczął robić kanał, zaczął robić kanał i nazywa się Jasiek Pikachu P K P. No i podam wam link do tego kanału w opisie, jak tam, do tamtego ciekawego miejsca też, ale do tego kluczowo. No i możecie zasubskrybować, naprawdę, bo myślę, że tam się będą ciekawe filmy działy i u niego też będzie coś z tej wycieczki do Zamościa, bo jedzie razem ze mną. Więc no, myślę, że będzie bardzo ciekawie. No, a ja już chyba będę się z wami żegnać. Jeżeli film wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. No i zasubskrybujcie kanał. Jeszcze powiem tak, że ta łapka w górę to już kiedyś yy, inspirowałem się, bo taki kiedyś jakiś taki youtuber, co się nazywa Kotyszer, robił coś takiego, co nagrywa windy. Ale ja mam też kanał windowy i to nie o tym teraz, więc to by było na tyle. Pa!